Siemano widzowie, witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj na Palionowie co robimy? Jest taka sytuacja, że musicie teraz po prostu, żeby być na bieżąco z odcinkami z Palionowa, oglądać wszystkie odcinki. Dosłownie, ponieważ dzisiaj na odcinku u Pawła, u Paliona zmieniło się coś w SpongeBobie. I jest to głos. I ja stwierdziłem, wiecie, on ostatnio wygląda coraz to gorzej. Naprawdę, no nie wiem, kable wystają, to, to już nie jest ten sam SpongeBob, co był kiedyś, prawda? Oj, wyczyszczę, wyczyszczę was widzowie troszkę, dobra, teraz powinno być lepiej. E, I po prostu musimy coś z tym zrobić. W sensie, wiecie, ja stwierdziłem, zobaczmy, co tak naprawdę znajduje się w tej głowie od SpongeBoba. Mam plan, mam tutaj potkę na uśpienie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że ona będzie na uśpienie. Zobaczymy. Zaniesiemy SpongeBoba do laboratorium, tam w tym szpitalu i sprawdzimy, czy jeżeli, wiecie, coś tam pokombinujemy przy jego głowie, czy czegoś się dowiemy. Na samym wstępie subskrybujcie koniecznie kanał, no i też musimy do tego SpongeBoba przekonać. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale no, pójdą jakieś ciężkie argumenty. Subskrybujcie kanał, ponieważ i teraz już na pewno trzech ostatnich subskrybentów jest na kanale na, pokazanych na ekranie i teraz y, wiem, że ostatnio był ten problem z tym, że tam często pisaliście komentarze, że właśnie mówię, że teraz pokazuję subskrybentów, a nie pokazywałem. Dlaczego? Już, już biegnę z odpowiedzią. Dwa filmy, w których tak mówiłem, były jeszcze przed zmianą komputera, bo jak wiecie z Instagrama, kto wie, zepsuł mi się komputer. No i nie mogłem tam, miałem coś takiego, że jak montowałem te dwa filmy dla was, które były po prostu już nagrane wcześniej, e, nie słyszałem totalnie głosu, tego co ja tam mówię, montowałem to na czuja. Dlatego też e, tam nie słyszałem po prostu, że mówię, że dałem tych trzech obserwujących, po prostu nie słyszałem żadnego nagrania, bo mi się wtedy komputer zepsuł i mogłem tylko wyrenderować film, nie słysząc go nawet, prawda? Więc nie słyszałem totalnie tego, że mówiłem wtedy o tych trzech e, subskrybentach, czy tam dziesięciu, piętnastu, dwudziestu, e, nie, nie słyszałem tego, zmontowałem na czuję, dlatego tego nie dodałem, ale teraz już dzisiaj się wyświetliło i teraz im dzisiaj jest więcej łapek, czyli jak załóżmy będzie pięć tysięcy łapek, to jutro pokażę pięćdziesiąt osób, które zasubskrybowało dzisiaj kanał, więc subskrybujcie. Oczywiście nie trzeba być nowym subskrybentem, może to być też osoba, która subskrybuje kanał dwa lata, po prostu to jest losowane z puli tych prawie trzystu tysięcy osób. Dobrze, rozpoczynamy film. E, myślę, że nie ma co przyciągać. Lecimy najpierw do Paliona. Oczywiście mam tutaj przygotowane wszystko. Jedyne, czego nie mam przygotowanego, to jakieś mowy motywacyjnej dla SpongeBoba, żeby go przekonać, żeby poszedł z nami do laboratorium się przebadać. Halo Palion, czy jesteś gotowy na dzisiejszy dzień? A bardziej na noc.
No tak, no Dave, no co ci mogę powiedzieć? Oczywiście, że tak.
Dymy się dzieją, ale słuchaj, postanowiłem dzisiaj, zdobyłem potkę na uśpienie, w sensie nie wiem, czy ona tak działa, ale sprawdzimy, mam nadzieję, że tak.
Na uśpienie? A chcesz SpongeBoba uśpić?
Tak, tak, mam w dodatku lunetę i będziemy próbować, słuchaj, robimy tak, że zaniesiemy go do laboratorium, uśpimy go na łóżku i sprawdzimy, co tam w jego głowie piszczy, w sensie, no czy coś tam zobaczymy z tych kabli, wiesz o co chodzi.
Jezu, przebadajmy go.
Po prostu pokombinujemy, czy coś tam ciekawego nam nie wyjdzie i zobaczymy, czy, czy to ujawni, znaczy umocni nas w naszych przekonaniach, co się z nim dzieje. Więc musimy jakoś przekonać, najgorsze będzie przekonać SpongeBoba, żeby właśnie poszedł e, z nami do laboratorium.
Dobra, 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 dobra.
Wydaje mi się, że on nie będzie chciał się zgodzić, nie? No ale jakoś to musimy wykombinować, stary.
Nie, no zgodzi mi się wydaje ostatecznie. On jest taki, że łatwo go przekonać.
Myślisz?
No ła ła bardzo łatwo go przekonać.
No dobra, no to w takim razie elytra w dłoń. E, mam, czekaj! Ile masz fajerwerek?
Co
No pewnie, <laughs> bo nie mam.
Mam dwadzieścia cztery.
Nie. No to tyle starczy, okej, dobra, dawaj. Na jedenastu niestety jest noc, widzowie, ale tego się nie robi dla dobrego filmu. Yy...
Dobrze się z Patrykiem nie widzimy.
No, Patryk to jest tragedia, więc w ogóle tak. Teraz pytanie, gdzie my teraz... A, patrz, on siedzi, patrzy w gwiazdy, co jest? Siedzi, siedzi, patrzy przed domkiem.
Gdzie on jest?
Halo, SpongeBob, co ty robisz?
O kurde.
Co ty robisz, SpongeBob?
Siema, SpongeBob!
Ej, ejo!
Jezus, ja ten w, tego, w twój głos nie mogę, po prostu ja nie mogę tego słuchać. To jest to, widzowie, musicie wbić na odcinek Paliona, żeby zobaczyć, jak to się stało, nie?
Jak robot.
Ale dobra.
Ej, no, dobry głos.
Powiedz mi, powiedz mi, SpongeBob, bo tak, martwimy się, nie? Martwimy się jako przyjaciela, wiesz... Nie wiem, ja po prostu jakoś... Ostatnio, dobra, zwierzę wam się z dziwnego problemu, który z, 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 zjawił mi się. Przez to, że bardzo często parodiuję e, mówienie y, <laughs> że bułgę albo coś, bułgę,
<laughs> Czemu?
Uuu.
nie? To w mojej buzi przestawiła się litera R na Y. I teraz, i teraz, i, i teraz cały czas staram się mówić, staram, wiesz, że tak ćwiczyć to ry, bo ja nie mogę słuchać tego, jak czasem się zajęzyczę i powiem, e, a co ty tu robisz, nie?
Co? Co?
I tak ja mówię, ja nie mogę, no nie, no nie, tylko przez to, że trollowałem całe życie, tak, naprawdę, coś mi się, i teraz cały czas praktycznie zawsze jak mam ry w jakimś słowie, to staram się tak przeciągnąć, żeby przypomnieć sobie, jak się w stu procentach mówi tą literkę.
Ja, serio? Serio?
Cześć to. <laughs> No, naprawdę, to jest tak dziwne, nie wiem, ja tego nie rozumiem.
Co ci, jak ci się mogło przestawić?
No, w sumie nie zawsze tak mówię, ale musiałem to powiedzieć, musiałem to wyrzucić z siebie. <laughs> Nawet sprawdzałem cenę logopedy, siedem dych za godzinę, nie jest drogo. <laughs>
<laughs> Co ty gadasz?
No, no serio, bo to jest tak nienormalne, no, ja mam czasem tak...
Co ty tu?
Ale aż tak?
No nie ma, ma, może mi się w głowie ubzdurało, nie wiem, ale w każdym razie.
Ja nie mogę, to jest tyle pieniędzy.
Przejdźmy do rzeczy, przejdźmy do rzeczy.
No, <laughs> tak na szybko.
Po co my tu przyszliście?
Ale to, bo to było powiedziane, żebyś zdobył nasze, żebyś zdobył moje w sumie zaufanie, ponieważ dzisiaj planuję SpongeBob ciebie uśpić i zobaczyć, co się z tobą dzieje.
Ej! Czemu? Aha, zobaczyć.
No bo, wiesz, my się trochę boimy, jednak chcemy wiedzieć, czy ty się nie zamienisz w coś złego, niebezpiecznego, potwornego.
Musimy cię przebadać.
No, taki, wiesz, lekki lekarski test. Tak, nic ci,
Nic ci nie
Ale nie będzie
nic ci się
zrobimy, ale nic ci nie
bolało.
nie stanie, obiecujemy, nie, wrócisz taki sam, jak jesteś.
zrobimy.
Nie rozetniecie mi głowy tak
Serio.
Nie,
komuś, nie?
Nie! Patrz, mam tutaj teleskop i tylko będziemy się przyglądać temu, jak te kable tam idą, coś ten.
nie, nie, takich rzeczy nie.
Wiesz, to nie będzie nic złego, sam widzisz, masz. Naprawdę nic złego z tobą się nie stanie i wrócisz cały bezpieczny.
Cały
Ja to fajne.
Serio.
zdrów.
No. Więc wydaje mi się, że powinieneś się zgodzić, szczególnie dlatego, że chcemy ci pomóc tak naprawdę. To nie jest, żeby ci zaszkodzić.
Nie zgadzam się.
Czemu nie? Ej, SpongeBob!
<laughs> Żartowałem, dobra.
Oh, Jezus.
Możecie mnie przebadać.
Jezu, nie strasz.
Nie rób sobie takich żartów, bo to nie jest śmieszne, dobra.
Sam jestem ciekawy, co tu ze mną tu się dzieje.
A w którym miejscu, Dave? W którym miejscu?
Będziemy to robić, uwaga, uwaga, w więziennym laboratorium.
Ej, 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 ej. Ale tam jest Patryk.
No nie martw się, tam jest bezpiecznie. Nie bój się, mam klucze. Chodźmy. Za mną, kamraci przygody!
Nie, a to mam ubierać te czy nie?
Tak, elytrę, elytrę załóż, elytrę załóż.
Elytrę, no, masz? Masz.
Mam.
Za mną, bom!
Lecimy. Opa.
Lecimy!
Uwaga, jeden warunek tej podróży, nie!
No ostatni to Yeti.
Można zużyć tylko dwie fajerwerki.
Oj, no stary, teraz to mówisz.
No. Dacie radę?
Ja dam radę chyba.
Ja też dam radę. Ja, ja się nauczyłem latać na, że tak powiem, oszczędzaniu fajerwerek. Więc ja też.
Dam radę na luzie.
Zapraszam.
Ty jetlag tu jest, co on tu robi?
Jetty? Ej, to cicho, nie mów. Nie mów, on nas nie może zobaczyć. On nas nie może zobaczyć. Chodźcie tutaj na dół, do lawy, do lawy, do lawy. Okej, okej, okej.
Jakiej lawy? Gdzie wy jesteście?
Tutaj na, na środku, na środku więzienia, chodź. Widzę go. Tu, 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 no!
Żeby Patryk nie zobaczył.
Ała!
Cio, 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 nie widać go, okej, dobra. Chodź, chodź, no bo tam widać.
Idę, no kurczę, idę.
Wiesz, o co chodzi, dobra. Okej, chodźmy tutaj, dobra, idziemy tutaj na dół, cyk, cyk, cyk. Co tu się stało w ogóle?
Halo, puk, ale tu strasznie.
Boże, co tak mroczy?
O nie!
Przecież tu wszędzie tak strasznie nawet co?
Tu się tutaj wszystko rozwaliło, patrz!
Co?
Ja nie mogę, musimy to wykonać w takich warunkach.
Ej, czemu?
Ale nawet nie wiedziałem, że tak się tutaj stało. Lol.
Ja nie mogę, czemu to jest taka rozruba?
I to szkło w ogóle da się zniszczyć ręką, co jest, jakie dziwne. Dobra, no w każdym razie, no nie mamy po prostu wyjścia. E, ja nie mam żadnego bloku, który mógłby tutaj oświetlić jakoś bardziej, w sensie jedynie mogę tak dać. No i chyba tak to będziemy musieli zrobić. SpongeBob!
Tak?
Zapraszamy ciebie tutaj. SpongeBob, sprawa wygląda tak, że rzucę w ciebie tą potę na uśpienie, nie wiem, czy ona działa. No i palion wtedy będziemy badać. No mam nadzieję, że...
Hmm.
że...
Spokojnie, SpongeBob, nic tak to nie będzie nic złego, spokojnie.
Nic się nie bój.
Pewno?
Dobra, uwaga, jesteś gotowy?
Tak, tak. Tylko się odsuń.
No.
Dobra, rzucam! O kurde, uderzyło, ale mi też trochę zadało.
O! Czemu?
Dobra, o, okej.
O nie, czemu on upadł tak? Ale w sumie lepiej, kable widać, patrz.
Dobra, śpi, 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 śpi. Dobra, widać kable, okej. Czekaj, biorę przyrząd. Jak myślisz, czy my się tutaj czegoś dowiemy? Dobra, nie wiem. Sprawdzamy, czekajcie, widzowie.
Przymierz, przymierz, patrz dokładnie.
Ej, czekaj, bo coś słyszę, poczekaj. Ja nie wiem, czy to będziesz słyszeć bez tej lornetki.
Nie, ja nic nie słyszę, ja nic nie słyszę.
Ja nie mogę! Co? Ej, weź to! Weź to, weź to, weź to, weź to, weź to. Spróbuj tak przybliżyć strasznie na, na, na tę jego metaliczną głowę.
Gdzie się patrzyłeś, gdzie się patrzyłeś?
Jest takie szemranie takie robotyczne.
Czekaj, gdzie on?
Zobacz co to.
O, ale tak, tak dziw, dziwny dźwięk to jest straszny.
Co nie? Takie metalowe. Ja nie mogę, ale teraz w ogóle pierwszy raz mogę się, wiesz, przyjrzeć tym, tym kablom, co on ma. Patrz, jest czerwony, różowy.
O, bo ja jestem w szoku, naprawdę.
Ja nie mogę, że to jest... Co on ma w głowie, Boże. To jest naprawdę takie, nie wiem.
Ty, a jak go zbudzić?
Nie, zbudzimy go łatwo, wiesz, bo podobno wystarczy uderzyć. Więc, więc to akurat spoko.
Okej, okej, okej.
Ale poczekaj, on tutaj ma... Bo ja jestem ciekaw, dokąd te... Mówisz, że te wszystkie kable z jego głowy prowadzą do tej ręki? Sprawdzałeś to? Bo ty tak mówiłeś chyba ostatnio.
Nie, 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 nie wyglądałem jak do ręki. Wyglądałem po prostu jak do ciała by szły.
Okej, bo ja widzę, że czerwony leci tu.
Czyli w korpusie, czyli w korpusie, tutaj, tu, tu musi mieć wszystko.
Bo niebieski, wiesz co wychodzi? Niebieski wychodzi na rękę, widzę. Tak samo zielony. Nie wiem jak pozostałe dwa. Może ma je z drugiej strony ręki, wiesz? Jakby się obrócił, to byśmy widzieli.
No może niebieski i zielony są do rąk, a czerwony i różowy są do mózgu.
Też możliwe, no, no, no. O kurde, to jest już mocna teoria, ale faktycznie jest taki, słuchajcie widzowie, jest taki robotyczny dźwięk. Nie wiem, czy wy to tak dobrze słyszycie jak ja, ale ja nie mogę, jakbyście tutaj byli, to na pewno byście to słyszeli podobnie. No dobra, wiesz co, nie chcę mu rozcinać żadnej głowy ani nic, to by było już bardzo niebezpieczne, bo może nas kopnąć w sumie prąd, to jest robot. I nie wiem, czy, dobra, no po prostu chyba go obudzimy, ale nie mów mu nic.
Chcesz go zbudzić?
Tak, ale powiedzmy mu, że wszystko jest okej, wiesz, żeby on się też nie stresował, bo ja nie wiem, jak on zareaguje na to, po prostu wiemy, wiemy, co z nim jest w głowie, ale nie mów mu.
Dobra, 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 dobra.
Dobra, próbuję go budzić.
Dobra, niech, niech się uspokoi.
Czekaj, próbuję go budzić. O!
O!
Halo? SpongeBob? O, dobra, jest okej.
Siema, Spać, wszystko jest dobrze?
Wszystko jest...
Mówisz ten?
Je, je, dobrze się czujesz? Jest okej? Pamiętasz ten, ten...
Trochę mi się w bani kręci, ale jest git.
Okej, odprowadzimy cię, chodź, odprowadzimy cię, żeby było bezpiecznie.
<laughs>
Słuchaj, ogólnie jest wszystko okej, jest wszystko super, wszystko się dobrze stało.
Idę.
E, nie masz co się stresować, jest wszystko perfekto.
Tak?
No.
Okej, to super.
Jest wszystko naprawdę elegancko, no.
Naprawdę, naprawdę, więc jest dobrze. Wydaje mi się jedynie, że no po prostu za dużo się stresowaliśmy. Ej, dobra, szybko elitry i na bikini, bo tutaj nas nikt nie może zobaczyć, Jezus, ten Yeti tam dalej jest, ale on chyba...
A, na bikini już, czekaj.
Dobra, Yeti jest na awku, więc tyle dobrze. Chodź, SpongeBob, odprowadzimy cię pod sam domek, żeby ci się nic nie stało. No i tak naprawdę czekamy, czekamy, co będzie z tobą dalej, bo no to jest już... Ej, SpongeBob! Halo?
Lecę, lecę!
SpongeBob, SpongeBob.
Gdzie ty jesteś? A, widzę go, widzę go.
Kijanko, lecę.
A, tu, Jezus, już się bałem, że coś się stało. Dobra, SpongeBob, w naszych badaniach nie...
Tylko nie wychodź z domu, nie wychodź z domu.
W naszych badaniach nie wyszło nic złego, po prostu dla bezpieczeństwa, wiesz?
Nie? Czemu?
Nie wyszło nic złego. Ej, poczekaj, mogę się przyjrzeć. Ej, patrz, faktycznie mu zielony tutaj też wychodzi palion na ręce, widzisz?
Zielony jest? Tak, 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 no. Ale tamte z tyłu jakoś.
No.
Ale mi się
Ej.
Ja nie mogę.
wydaje, że one idą od ręki do ciała, a nie ten.
A, też możliwe. Dobra, SpongeBob, nieważne. Masz na pamiątkę tutaj teleskop, którym byłeś badany, nic nie wyszło, wszystko jest super. Badania wyszły perfekcyjnie. Możesz iść do domu, jesteś wolny, dzięki wielkie.
Ej, co za czarno masz?
Dzięki wielkie, co?
Jakieś... No nieważne. Pa.
Nara. Dobra, pa Palion, wydaje mi się, że musimy po prostu czekać, nie?
Narka.
Wydaje mi się, że wszystko będzie ok. Zobaczymy jutro, zobaczymy jutro. Widzowie.
Jezu, ja myślałem, że to naprawdę są postacie z bajki, a nie roboty.
Oho, to jest mega dziwne. Widzowie, subskrybujcie nasze kanały, wpadajcie do Pawła, tam codziennie jest oczywiście film. No i oczywiście piszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie, jak wam się wydaje, co się stanie z SpongeBobem w niedalekiej przyszłości. Do zobaczenia, strzała!
Na razie.